Witam. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak wymienić łączniki stabilizatora w naszej ulubionej już zresztą Mazdzie R X osiem. To wcale nie jest prawda, że auto się ciągle psuje i coś w nim robimy. Po prostu to są rzeczy, które trzeba zrobić co jakiś czas i to jest coś normalnego. Mamy tutaj na razie ściągnięty stary łącznik z tego względu, że on po prostu się odczepił w trakcie jazdy. Jedna jego część się odczepiła, druga została przy, przy, przy aucie. Generalnie ten stary nie jest zbyt dobrej jakości. To jest kawałek plastiku, gumka i, i troszeczkę mi się kojarzy z klockiem Lego. Także nie wyglądało to, więc stary wyglądał w ten sposób, nowy wygląda tak. I właśnie to będziemy dzisiaj robić, będziemy wymieniać. Mamy już oczywiście ściągnięte koło. Jak zawsze bezpieczeństwo, więc auto jest postawione na koziołku, na lewarku, ręczny jest zaciągnięty. I tak, my troszeczkę zaczęliśmy oszukiwać, bo one były strasznie ciężko zapieczone i ciężko było je odkręcić, więc przygotowaliśmy się do tego troszeczkę. Założyliśmy sobie klucz, żeby robił nam przeciwwagę. Ten dolny odkręcił się dosyć łatwo, więc nie było z nim problemu, ale dobrze się za, za, zaopatrzyć w taki klucz żabkę. Zwykły klucz i teraz pokażę Wam, jak można sobie zrobić taką dźwignię, żeby było troszeczkę łatwiej. Klucz będzie się opierał tutaj o drążek stabilizacyjny. My, korzystając z, z właśnie ze zwykłego klucza i długiej przedłużki do odkręcania kół, zrobimy sobie dźwignię, która nam pomoże. Oczywiście ostrożnie, klucz musi być bardzo dobrze założony na śrubę, żeby nam nie spadł, nie wybił oka. I po prostu sobie powoli odkręcamy. On jest dość ruchomy z tego względu, że drążek nam się rusza, ale powoli, używając właśnie takiej dźwigni, możemy to spokojnie sobie odkręcić i spróbować sobie nie wybić oka. Ok, wykręciliśmy górną śrubę. Nie było łatwo, bo, bo śruba się zastała. Nie było za bardzo jak, tutaj nie było zbyt dużo miejsca. Tak jak pokazywałem, użyliśmy do tego dźwigni, przy czym bardzo pomocno przydało się klucz, który sobie włożyliśmy tutaj między górny wahacz a właśnie drążek stabilizacyjny i on yy, pomógł nam w tym, że drążek po prostu miał mniej ruchu, mniej się poruszał, mniej się wyginał i był sztywniejszy. Było to dosyć łatwe i dużo łatwiejsze. Teraz się zabieramy za dolną śrubę. Yy, również sobie pomagamy za pomocą żabki. No i Musimy być pewni, że mamy na tyle dobrze nałożony klucz, żeby nam się nie ześlizgiwał. Bo jak nam się klucz zacznie ześlizgiwać, to już później będzie dupa blada. Ok, mamy wszystko podkręcane. To jest to, co zostało ze starych droplinków. Z tym właśnie walczyliśmy. Z tej strony przypinaliśmy żabę. Drugą stroną, druga strona szła na klucz. Z tym był problem. Gdyby się zdarzyło, że nie możecie tego odkręcić, jest dosyć łatwo przeciąć tą śrubę tutaj w tym miejscu sobie piłką do metalu. Jest to ostateczna opcja, ale możliwa. Żeby nie było tak, że zostaniecie z autem rozebranym i niemożliwością ściągnięcia droplinków. Teraz banalnie prosta rzecz. Zakładamy nowy droplink. Nie ma generalnie, jest prosty do założenia i przy czym, przy czym, przy czym fajnie, bo nowe śruby mają takie fajne plastikowe blokady, żeby się śruba nie odkręciła. Także to wszystko. I tutaj co wam chciałem pokazać, nie ma problemu z założeniem droplinka. Wkładamy go tak, jak go mieliśmy włożyć. Jest ważne, żeby nie pomylić stron, bo droplinki są konkretnie do stron. I co nam się tutaj dzieje? Nie jesteśmy w stanie założyć tego droplinka, bo nam drążek stabilizacyjny nie pozwala, jest po prostu za wysoko. Więc co robimy? Podnosimy zawieszenie na lewarku. Nie musi to być super mega mocno, ale robiąc to, widzimy, jak nam ładnie droplink wchodzi na miejsce. Jeszcze troszeczkę, a tutaj wam pokażę. O. I mamy go na miejscu. Czyli teraz śrubka, klucz siedemnastka, klucz siedemnastka i w sumie to wszystko. Pamiętajmy, żeby porządnie tego droplinka dokręcić. Całą operację możemy zaliczyć do udanych. Droplink jest na miejscu. Było troszeczkę pracy z jego odkręceniem, ale cała reszta poszła dosyć łatwo. Drugą stronę robimy identycznie, więc nie powinno być żadnych przygód. Dziękuję bardzo i zapraszam do naszych następnych filmików.